Dwójka mi się bardziej podobała niż jedynka. Zdecydowanie. Jedynka też była... Jest jeszcze jedna scenka. Okej. Po napisach? No dobra. Scena na koniec. Dobra, dobra, dobra. To czekamy w takim wypadku. Ale tak jak mówiłem, dwójka mi się bardziej podobała. Właśnie ten motyw, ten, ten koniec naprawdę bardzo spoko. Yy... Była mroczna i była straszna, była faktycznie straszna. Ten etap z lalkami był moim zdaniem przerażający. Mm. Pokaż mi scenkę ostatnią, bo ja senny już kurde jestem. No już chyba koniec. Już końcówka. Są jeszcze inne endingi? Tutaj? Są inne? Co secret ending? W sensie? Ja to nie wiem, nie? Ale jeśli ending jest uwarunkowany tym, że muszę zdobyć wszystkie czapeczki czy coś, to, to tak średnio.
Wniosek. Według mojego poprzedniej teorii ty jesteś Albertem. I za jakieś znajdźki jest scena po napisach.
A za znajdźki jest, czyli ja czekam na marne. <laughs> Secret i normalny. Ale nie, no ja, ja nie jestem znajdźkowy. No. No, nej, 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 nej. Ja, wiecie co, ja nie lubię po prostu przechodzenia na nowo gier za bardzo, żeby coś tam odkryć, jeszcze więcej i tak dalej. Znaczy zależy, są niektóre, które mogę przechodzić w kółko i są to głównie finale, ale tak to... Mm. Ale dobra, jak już czekam, to zobaczymy, ale wydaje mi się, że w takim wypadku chyba scenka po napisach, tylko jak coś tam zdobędę, nie? Mega dużo osób brało udział przy tworzeniu giereczki. Ale to już chyba... Dobra, są już testerzy. Chyba już powoli, powoli dochodzimy do końca, nie? Okej. Koniec.
Ehm. Fajna ta scena była.